Transfery. Coś się dzieje, czegoś się spodziewacie, ktoś nowy dołączy na obozie, czy, czy jak to wygląda?
Okej. Okej.
Może ewentualnie jeszcze się do nazwisk pojawia się Arkadiusz Pyrka, nawet Karol Świderski się pojawił w, w przestrzeni medialnej.
Okej. Okej, to tak. Ja generalnie wybaczcie mi, ale ja media nie śledzę. Eee, I powiem tak, myślę, że znaczy zdziwiłbym się bardzo mocno, jeżeli drużyna nie zostałaby wzmocniona, nie ukrywam. Eee, więc myślę, że tak, tak zostanie. No, też chcąc być jak najbardziej szczery z wami eee, i w konkretach, tak jak zawsze, żeby nie rzucać słowa na wiatr, to codziennie, pomimo tego, że jesteśmy na obozie, że czasowo nie jest łatwo, codziennie o dziewiętnastej przez godzinę, półtorej zależy, to i to już trwa od jakiegoś czasu, bo nawet w trakcie przerwy taka praktyka była, była praktyką, tak była szanowana, że z zarządem, z, z, z Jackiem, z Radkiem mamy regularne rozmowy, dzień w dzień, żeby aktualizować pewne sprawy, żeby o te rzeczy rozmawiać. I to dzisiaj również się dzieje za, za około godziny, wczoraj to się działo, jutro będzie się działo, więc y, między nimi y, to napawa mnie optymizmem, bo ja wiem, że organizacje, które odnoszą sukces, opierają na mocne protokoły i na powtarzalne rozwiązania, więc y, okej. Między nimi, bo to jest tylko część, te spotkania się odbywają, poziom komunikacji jest, y, uważam, że od kiedy jestem trenerem Legii nigdy taki dobry nie był, jeżeli chodzi o takie sprawy. Poziom zrozumienia również. E, więc wierzę w to, że to niedługo przyniesie nam e, wyników w postaci wzmocnienia drużyny. Też chciałbym podkreślić, bo to dla mnie jest ważne, że jako trener mm, najlepsze wzmocnienie są tych piłkarzy, które masz, bo to już masz, to są twoje, są w klubie i nasza odpowiedzialność moja i sztabu jest wyciągać maksymalnie z piłkarzy, którzy są. Oczywiście nie lekceważąc te, te nowe impulsy dla drużyny, bo to nawet jest potrzebne, żeby drużyna się rozwijała. Natomiast y, nie, nigdy nie lekceważąc piłkarzy, które mamy. Też i mówiąc do kibiców zupełnie szczerze, i nie chciałem, żeby ludzie się spodziewali jakąś wielką rewolucję, bo na pewno tak się nie stanie. I myślę, że parę, parę nazwisk to jest maksymalnie to, to co, co się będzie działo. E, więc mam nadzieję, że mówię, jest praca nad tym, mam nadzieję, że te moje słowa trochę was i kibiców uspokajają. E, I kończę Mówiąc, że chcemy i drużyna, sztab, klub, zarząd, chcemy wszyscy to samo co kibice. Jeśli chcemy wygrać mistrzostwo, wygrać puchar i w Europie pomarzyć. Więc żeby tak się stało, staniemy na, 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 na jak to się mówi, na, na rzęsy? Nie, jak to się mówi?
No to jest, tak.
Na rzęsach, żeby, żeby tak się stało i, i urwiemy noce i, i, i wszyscy się będziemy mocno poświęcić, żeby, żeby tak było. Okay?
Dziękujemy.